I tu koledzy kręcimy drugą część sobotniej, z sobotnich targów. E, mamy godzinę trzynasta siedemnaście, sobota. Frekwencja bardzo dobra, sprzedaż bardzo dobra. Dziękujemy wszystkim za odwiedziny. Są i chłopaki z naszego oddziału. Jest i mój szwagier Adam, jest tutaj Bogdan Małańczak, jest tutaj Mistrz Celusta, najlepsze gołębie rozpłodowe Polska, biało-czerwoni.
Polska! Witamy!
Także koledzy, ptaszki sprzedają się bardzo dobrze. Jest cała ekipa, wszystkich pozdrawiamy.
Kutno!
Li-, licznie Kutno, licznie odwiedzają nasze stoisko, za co bardzo dziękujemy.
Kutno! Kutno Centrum!
Gołębi już mało co zostało, a jeszcze jutro jest dzień. Także bardzo dziękujemy. Przejęliśmy sto gołębi, osiemdziesiąt poszło w półtora dnia. Jesteśmy mega zadowoleni. Dziękujemy wszystkim jeszcze raz. O, jest tutaj też również kolega. Przyszedł na stoisko, chciał tutaj podziękować. Kolego, opowiadaj, tutaj z, z kolegą zacząłem współpracę. Najpierw oglądał filmy nasze, później się przekonał, na początku nie był przekonany i teraz powiedz, jak to wszystko wyszło.
No, trzeba próbować. Nie no, produkty, produkty w tym roku spróbowałem od pana Dominika. Super się sprawdziły w lotach gołębi młodych, jak zacząłem. Super program.
W jakim oddziale latasz?
Strzelce opolskie.
Przed, o, to latasz z, z Leszkiem Telesiakiem.
Z Leszkiem Pielesiakiem.
No i jak to tam wychodziły te loty?
No super, no z pierwszego lotu czternaście pierwszych, trzy pierwsze z, z szóstego lotu.
O, to Le-, Leszkowi trochę napsułeś.
Zdrowa rywalizacja, zdrowa rywalizacja.
Zdrowa rywalizacja, ale widzicie koledzy, przychodzą.
Trzeba...
To, to, to za to cenię hodowców, że przychodzą i dziękują, jak się im pomoże, że nie ukrywają, jak niektórzy zamawiają produkty przez kogoś, czy jakieś pomoce, żeby tylko nikt się nie dowiedział, że mają od nas i że gołębie na tych produktach robią wyniki. Widzicie, a tu przyszedł kolega, podziękowania, a dzisiaj naprawdę mieliśmy takich podziękowań setki i wczoraj, i dzisiaj ludzie przynosili wyniki swoje, że niektórzy tylko oglądają, wezmą katalog, coś sobie tam, że dziękują za, za to, że ich nauczyłem dawkować leków, a w szczególności dziękują za Daka dwójkę, jak im pomagał w sezonie lotowym na drogi oddechowe, E G S. Kurde, jestem naprawdę bardzo z siebie dumny, że e, wprowadzam taką pomoc dla hodowców i że przychodzą i dziękują. Nie jest to...
Nie, tak jest, no produkty się sprawdziły, gołąbki super poleciały, było widać efekt tego.
Ale fajnie, no jest, a wcześniej jak nam wychodziło to wszystko?
No, źle może nie było, ale, ale no nie było tej szpicy takiej, że tak powiem.
Witam. Z nośnikami?
No, bo próbowałem różne produkty z różnych firm, takie kombinacje.
Ja myślę tutaj, wiesz, że tak, że tutaj robi, drogi oddechowe robią robotę, system tego karmienia, co ci podałem i to wszystko. Także koledzy, no cóż więcej ująć, cóż dodać. Dobry lot życzymy wszystkim, tak?
Tak, pozdrawiamy wszystkich, dobrych lotów.
Dobry lot. Czekamy na kolejnego kolegę, który przyjdzie dziękować. Jak nam się uda, to też coś nagramy. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
I jest u nas kolega Mariusz, prezes mojego byłego okręgu, bo już teraz zmieniliśmy <laughs> uciekinier, okręg Kalisz.
Uciekinier.
Mariusz, w tym roku wziąłeś od nas trzy gołębie.
Tak.
Jednego wsadziłeś do rozpłodu płowego, bo on się spóźnił, a jeszcze miałeś dwie samiczki. Powiedz, jak one się spisały u ciebie?
Dwie samiczki na drugim bardzo ciężkim locie, który był pod wiatr, siadła pierwsza i druga na oddział. I na trzecim locie, gdzie siadło kilkanaście gołębi naraz, siedem albo osiem, przepraszam,
A na ile włożonych gołębi? Pierwsza i druga była?
yy, na, nie wiem, około trzy tysiące gołębi było na oddziale.
Tysiące.
Nie, nie, nie jestem w tej chwili w stanie powiedzieć, ale kolejny lot też był lotem ciężkim pod wiatr. Siadło kilka gołębi naraz, około dziesięć i siadła ta jedna z tych dwóch samiczek od Dominika, ale niestety przeskoczyła mi i się nie odbiła.
To czyli mogła mieć dwie jedynki?
Mogła mieć dwie jedynki. Mogła mieć dwie jedynki.
Mogła mieć dwie jedynki.
Także ja jestem naprawdę bardzo zadowolony. I to, to był prezenty, to były.
Prezenty. No bo słuchajcie, trzeba dobrze, z dobrymi ludźmi trzeba dobrze żyć.
<laughs> Tak. Tak jest. Tak jest.
Także pozdrawiamy wszystkich i dobry lot.
Pozdrawiamy wszystkich.
To jest już klasa.
No i lecimy, chłopaki, następną część.
I lecimy na relacje!
Jest i cała ekipa na stoisku.
Witamy wszystkich z Mazur.
Mazur, tego pana nie trzeba przedstawiać, bo jak to Shrek Troll, czy jak to było?
Ty, widzieliście się płaczącego Dominika? Płacze chuj już trzy lata. Pokaż, że płaczesz. Śmiej się i płacz. Płacz i się, śmiej się i płacz. I zaśpiewaj piosenkę.
Beksa, beksa.
Znowu w życiu mi nie wyszło. Panowie, wszyscy hodowcy, zdrowie.
Za, zapasowałeś trochę?
Nie rozumiem.
Oczywiście tutaj jest też kolega, robimy zdjęcie.
Nie rozumiem, że pasowałem.
Jesteśmy tutaj koło
Palarski, Palarski. Musi znaleźć.
O, tu jest i Boguś, Boguś ma od nas parę gołębi. Jak Boguś się spisały te ptaszki?
Także łapę ma twardą.
Płowej masz tam fajne ptaszki?
No, no wiem, że coś...
I słuchaj, i powiem ci tak,
Patrz jaka powybijane.
Długie kupiłeś?
jego najlepszy czyn
Super, cieszę się.
Przepraszam, mogę wejść?
Możesz wejść, Karol.
sto dwadzieścia samych.
Jest i Karol.
Rób zdjęcie, Niki.
Czekaj, ja już robię pauzę, panowie.
Słuchaj, ten kto ma, temu gratulujemy.
Nie no, spokojnie, coś. Karol, wszystkiego najlepszego.
Pewnie ty mu pomagałeś, dlatego mu się udało coś zdobyć. Bogusz, lufaj! Bartosz, daj mi orężatkę!
Ostropolski Team. Gratulujemy w Generalnym Mistrzostwie Polski dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kategoria młode. Karol, gratulacje dla Ciebie. Pozdrów wszystkich hodowców, panów.
Pozdrawiam wszystkich hodowców. Hodowców. O, z mojego doświadczenia jestem młodym hodowcą, chociaż dwadzieścia dziewięć lat to bez nagania należy.
Gdzie dwadzieścia dziewięć, jak masz czterdzieści? Jak masz trzydzieści? To miałeś roczek, jak wstąpiłeś?
Nie, sześć lat, mam trzydzieści pięć lat. Dominik, jak ojciec mnie zapisał, no nie miałem sześć lat.
O, bardzo ładnie.
Nie.
Pierwszy, pierwszy Karola puchar, gratulujemy.
Sławek,
Karol, jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Co tam dobrego?
Wszystko leci.
Cieszę się.
I koledzy, pomału kończymy relację sobotnią. Zobaczcie, cała ekipa u nas jest, Pigeon Book, gołąbek siedzi. Zaraz mu zaaplikujemy D A C dwa, bo ma trochę żółte narośla.
A to jest pan Dominik Palarski.
Jest cała ekipa.
Ale trafił, bo to jest syn tu tam jest.
Wszystkim gratulujemy.
Cześć Dominiczku.
Jak u nas na stoisku zawsze wesoło.
Bardzo ładnie.
Jest i Abaso, jest cała ekipa, jest i wicemistrz Polski. Gratulujemy, słuchajcie, są i puchary w tym roku. To jest Dariusza Puchar, wicemistrz Polski w Generalnym Mistrzostwie Polski.
Też bym chciał powiedzieć, że kilka, kilka lat temu e, leciałem dla e, Polarski mi zrobił e, program i leciałem. Sprawdziły się, to są bardzo dobre, ale na innej e, lecę teraz, przypuśćmy na Tulisanie, ale leciałem, e, nawet pani
Magdalena,
Magdalena powiedziała mi i do tej pory pełne produkty używam.
bardzo się cieszymy.
Pana, pana Palarskiego.
Bardzo się cieszymy za zaufanie i za wszystko. Jest i Karol, jest cała ekipa. Jest Puchar Karola, również piąty przodownik Polski.
Panie Darku!
Wszyscy bazują na naszych e, gołębiach. Trochę produktów, tak jak powiedział kolega. Także koledzy, pozdrawiamy. Siedzi cała ekipa.
Dobry lot!
Samiec czy samica?
Samiec czy
Czekaj,
Dominiczku, ale
samica?
pokaż.
popatrz pod pióra.
Samiec czy samica?
Popatrz pod pióra ten
Co to młodziutki, to jakiś Jung Taube tutaj słyszę po głosie.
Ale Junior ma tutaj sprawę do pana Dominika, ale tu się wstydzi powiedzieć.
Junge Taube.
Mówi, że młodeczek by się przydał, kurczę, żeby był na jego mistrzostwie hodowli.
Słucham, co się wstydzisz?
Nacjonalu, nie?
Chciałbyś młodego jakiegoś ode mnie w prezencie? No to już dostajesz, chodź. Nie ma problemu.
Ho, ho.
Zaraz dostaniesz młodeczka.
Mówi, lepszy był od starego gołębi, co nie?
Bardzo późnego, ale to jest młody po młodych, ale dostaniesz w prezencie. Już ci zaraz szukam.
To żeby był lepszy od starego, żeby stary był, się kurczę schował w tym.
Starego nikt nie podrobi. <laughs> Wszystkiego dobrego. Także chłopacy, cieszymy się, siedzi cała ekipa na stoisku. Mistrze, wicemistrze. Tu coś chłopaki robią. Pozdrawiamy wszystkich hodowców, panowie.
Pozdrawiamy. Dobry lot.
Wszystkiego dobrego, trzeba młodemu jakiegoś gołąbka naszykować. Już szykujemy. Także pozdrawiamy.
I tak jak powiedziałem, tutaj przyszedł odbiorca gołębia, który chodził dzisiaj w stroju z Pigeon Booka. Obiecałem, chciałeś gołębia od mistrza. Masz w prezencie gołębia od mistrza. Także myślę, że będziesz z tego zadowolony. Cieszysz się? A oglądasz moje filmy? Nie oglądasz moich filmów na YouTubie? No to jaki ty jesteś mój, mój ten, no, ee, wielbiciel czy tam jakiś ten, nie? Także hoduj sobie gołąbka, kolego, to masz w prezencie ode mnie. Powiedz wszystkim dobry lot, koledzy. Dobry lot. Tę młodzież trzeba wspierać, bo od nich zależy nasza przyszłość lotowa, koledzy. Bo jak nie będziemy wspierać młodych, nie będziemy im robić prezentów, to ten sport nasz gołębiarski szybko umrze. Ale jak będziemy wspierać młodych, dawać im prezenty i motywować ich, to wtedy nasz sport yy, gołębi będzie do przodu. Także pozdrawiamy i dobry lot. Także koledzy, kończymy relację i życzymy wszystkim, o tu jeszcze koledzy przyszli do nas.
Witam, witam serdecznie.
To znaczy Dominik chyba mojego ojca zna, no nie?
Opowiadaj, jak tam sezon dzisiaj w tym roku u ciebie.
Bardzo dobrze, no.
Bardzo dobrze to.
Myślę, że jestem zadowolony. Oby ten był jeszcze lepszy. No, mam nadzieję, że będzie lepszy.
No oby ten, oby zdrowie było, resztę sobie poradzimy.
Oby zdrowie było, tak. A wszystko w naszych rękach, jak to się mówi.
Także koledzy, yy, dziękujemy za miłe targi.
Myślę, że, myślę, że będzie dobrze.
Dzisiaj sobota. Życzymy wszystkim dobry lot, tak?
Tak, dobry, dobrych lotów, tak. I dużo zdrowia.
I dużo zdrówka dla nas i dla wszystkich.
Serdecznie pozdrawiamy.
Okej.